Jestem przed wejściem do części Island, w której znajdują się dodatkowe zjeżdżalnie, baseny, restauracje, bary i różnego rodzaju e, tego typu atrakcje. Z tej części mogą korzystać goście wszystkich hoteli sieci Eftalia, które znajdują się tutaj w okolicy, czyli Ocean, Aqua, Marin i Village oraz Splash, który znajduje się e, nieco dalej. Przejście, żeby się tam dostać, akurat z, z hotelu Ocean, trzeba przejść takim podziemnym przejściem pod ulicą, więc zobaczmy, co kryje się po drugiej stronie. Po drugiej stronie tunelu w pierwszej części jest Splash Park, obok niego zaraz statek piracki, który dzisiaj akurat ma przerwę techniczną, ale dookoła tego statku pirackiego jest też e, tak zwana Lazy River, czyli miejsce, gdzie można się położyć na kole i dać się ponieść prądowi rzeki. Przemieszczając się na, pomiędzy basenami kolejnymi są e, różne wejścia na, na plażę. A idąc dalej mamy basen, duży basen taki rekreacyjny. Najpierw jest brodzik, a potem dosyć duży basen takiej głębokości około sto czterdzieści do stu pięćdziesięciu centymetrów. Jest długi, tak na oko około trzydzieści do czterdziestu metrów, także całkiem, e, całkiem spory. Natomiast no nie jest to basen, na którym można sobie potrenować <laughs> sportowo z uwagi na temperaturę wody, która ma około, teraz około dwudziestu siedmiu do dwudziestu ośmiu stopni, <laughs> czyli jest dosyć ciepła. No i przede wszystkim też e, na to, że panuje tutaj dosyć spory tłok. Przechodząc na kolejny basen, jest e, kawiarnia oraz bar, w którym e, wydawane są napoje, a także miejsce, w którym odbywają się zawody w darta. No i idąc dalej mamy kolejny basen, który wygląda dokładnie tak samo jak ten, który widzieliśmy przed chwilą, ale to jest basen, jak słyszycie, na którym jest już troszeczkę głośniej, gra muzyka. Tutaj też odbywają się animacje, aquaerobiki i tego typu historie. A w tle już widzicie pewnie duże zjeżdżalnie, na które teraz pójdziemy. To pierwsza część zjeżdżalni, cztery z tej strony, a za chwilę zobaczymy, co jest jeszcze po drugiej stronie. A po drugiej stronie znajdują się kolejne zjeżdżalnie, które właśnie są przygotowywane do otwarcia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I po drugiej stronie jeszcze, jeszcze dwie duże. A to, co tu widzicie u góry, to tyrolka, która umożliwia przejazd przez cały ośrodek, przez cały teren kompleksu Eftalia Island.
Eftalia Island to oprócz tej części basenowej również część e, rekreacyjna, gdzie znajduje się dyskoteka, amfiteatr, wypożyczalnie różnego rodzaju samochodów, pojazdów i, i tak dalej, minigolf na przykład. A i też część restauracyjna, bo właśnie tutaj są też restauracje à la carte, włoska, turecka, turecka, grillowa i azjatycka oraz różnego rodzaju sklepy, oczywiście bazar. Tu też są wydawane lody, all inclusive, gofry oraz kebab. Eftalia Island to miejsce zdecydowanie dla rodzin z dziećmi, ale jeżeli ktoś chce trochę odpocząć od zgiełku i zaznać trochę spokoju, to jest też tutaj część tylko dla dorosłych, gdzie znajdują się takie pawilony, plaża tylko dla dorosłych, a w głębi bar też tylko dla dorosłych.